No dalej, śpiochu! Jeśli chcesz dzisiaj malować, to musisz trochę podkręcić tempo.
Ale o czym ty mówisz, Grzesiu?
Kochana, sama powiedziałaś, że w naszej sypialni wieje nudą. Czy w wystroju oczywiście. No dalej, skup się. Musimy wybrać kolory.
Ale ty naprawdę chcesz to teraz robić?
Aha.
No dobrze.
A wiesz, że psychologowie twierdzą, że w długoletnim związku trzeba podsycać ogień?
Masz mi coś do zarzucenia?
Nie, absolutnie nie. Ja chciałem tylko powiedzieć, że mam ochotę na odrobinę czerwieni w sypialni.
A bardziej karminowa czerwień, czy może magnetyczna wiśnia?
Magnetyczna wiśnia. Tutaj. Świetnie podkreśli fakturę tapety w ramie.
No świetnie, ale można malować tapety?
A czekaj, zaraz sprawdzę. Winylowe i z włókna szklanego. Nasza jest winylowa, więc tak.
Słuchaj, a skoro to będzie wyglądać jak obraz, to może podkreślimy bardziej ramę.
A czekaj, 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 super!
Nie?
Bo ja właśnie chciałem użyć ten kosmiczny połysk. On będzie niesamowicie będzie wyglądał.
<laughs> Duzi chłopcy i kosmiczne fascynacje. Pełnia księżyca.
Nabijaj się, nabijaj, zobaczysz efekty, tak?
<laughs>
No dobrze, a pozostałe ściany?
Wiesz co, bo te farby o piaskowej strukturze są piękne. Zobacz, ta wygląda jak tapeta, jest taka aksamitna.
Mhm.
Mhm. No, to może takie mielone orzechy.
O, fajne.
Nie?
Siema!
Hej!
Cześć! Chciałem wam zrobić niespodziankę, więc dziadek mnie podrzucił. Kurczę, taka fajna zadyma beze mnie. Zawsze musicie coś zmalować, kiedy zostawiam was na chwilę samych. Nawet fajny ten piasek na ścianie. A ta kosmiczna rama to pewnie tata wymyślił. A ten czerwony naprawdę odjazdowy. No dobra, to ja was zostawiam z waszą nową sypialnią. Idę do wanny.
A wiesz, kochanie, że ta czerwona koszulka pasowałaby do... Aha.
Szukasz odmiany, pasji, intensywności czy niepowtarzalnego nastroju? Wybierz inspirujące barwy z bogatej palety farb Dulux. Poczuj odmieniającą siłę kolorów, które wypełnią Twoje wnętrze energią i radością życia. Dulux Creations to trzy niezwykłe efekty i nieograniczona możliwość kreatywnej zabawy. Bez konieczności stosowania specjalistycznych narzędzi lub dodatkowych podkładów. Linia Deep Tones tworzy efekt głębi koloru, nadający ścianom intensywny, pełen uroku, niepowtarzalny charakter. Farby z linii Moonlight, dające efekt metalicznego połysku, rozświetlą każde pomieszczenie i dodadzą mu efektownego blasku. Dzięki Creations Sand Touch uzyskamy delikatną piaskową strukturę ocieplającą wnętrza i dodającą im przytulności.
Uwolnij swoją wyobraźnię. Doskonały efekt osiągniesz, malując wałkiem lub pędzlem, zarówno ściany gładkie, jak i te ze strukturą, np. tapety winylowe lub z włókna szklanego. Dodaj wyrazu całym ścianom lub ich fragmentom, albo podkreśl tylko drobne elementy. Nie bój się eksperymentować. To właśnie kontrastujące detale i ciekawa faktura odmienią Twoje pomieszczenie i dodadzą mu szczególnego uroku. Poczuj odmieniającą siłę Dulux Creations.